Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w moim podcaście Więcej niż fotografia, czyli idealnym miejscu dla osób, które kochają fotografię, ale niekoniecznie wiedzą, jak się za nią zabrać. Jeśli szukasz inspiracji, konkretnych wskazówek, motywacji i wiedzy przekazanej w bardzo prosty sposób, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. A ja jestem Basiolandia, czyli Basia. Jestem tutaj po to, aby dzielić się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. A w głębi serca mam nadzieję, że jeszcze bardziej rozkocham Cię w fotografii. Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Więcej niż fotografia.
Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Więcej niż fotografia.
Z tej strony Basiolandia, czyli Basia i...
<laughs> Emilka, czyli Emilka.
<laughs> Dokładnie tak. Dzisiejszy odcinek, jak już słyszycie, jest w duecie. Jest to pierwszy odcinek, w którym mam gościa specjalnego. Moim gościem specjalnym dzisiaj jest Emilka, z którą porozmawiam dzisiaj na temat bardzo, bardzo istotny, na temat taki, który zapewne chciałby rozgryźć nie jeden fotograf, bo będziemy dzisiaj rozmawiać na temat sesji zdjęciowej oczami dziecka. Czyli nie jak to widzi fotograf, nie jak fotograf na to patrzy, tylko odwrotnie. Jak widzi to nasz mały model, jak on widzi taką sesję, co jest w tej sesji fajnego, co jest w tej sesji niefajnego. I Emilka nam dzisiaj powie na sam koniec, jak według niej powinna wyglądać taka sesja, żeby dziecko czuło się na niej dobrze. A dodam, że jest to bardzo doświadczona modelka, ponieważ spotykamy się od 11 lat.
<laughs> Jestem modelem ćwiczeń Basi.
I
Jak byłam malutka, to tak.
tak, to jest <laughs> dokładnie.
Bo Baskowi zdjęcia ćwiczyła.
Tak, dokładnie tak. Emilka była moją pierwszą modelką, takim modelem testowym, jak sama to nazwała.
<laughs> Tak.
Więc ma duże doświadczenie i może w temacie bardzo, bardzo wiele powiedzieć. Więc co, Emilka, zaczynamy?
Dobrze.
A, i jeszcze ja zawsze dodaję, żeby sobie wziąć kubeczek ulubionej herbaty, więc no bo zawsze fajnie jest pić coś takiego bardzo dobrego podczas słuchania podcastu.
Dlaczego? To tego nie słyszałam.
To musisz koniecznie nadrobić poprzednie odcinki. Dobrze, moja droga. W takim razie zacznijmy od takiej rzeczy. Co to jest najprościej, jak możesz to wytłumaczyć, sesja zdjęciowa według Ciebie?
To sesja zdjęciowa to jest po prostu takie spotkanie z fotografem, na którym się robi zdjęcia.
Super. No i tak najprościej, prawda?
No to <laughs> bardzo prosto.
Bardzo prosto. Dobrze, a powiedz mi, co według Ciebie jest takiego najfajniejszego na sesji zdjęciowej, co Tobie na sesji zdjęciowej najbardziej się podoba?
Ja lubię, jak sesja zdjęciowa jest wesoła, jak ona nie jest taka wymuszona, tylko jak dziecko samo chce na nią pójść, bo to od razu jest przyjemniej, bo to się do tego nastawia, że ojejku, jak będzie fajnie.
Czyli taka zabawa, prawda?
Tak, zabawa jest fajna na sesji, jak jest wesoło, jak są wygłupy, jak fotograf jest miły, to też jest bardzo fajnie.
Czyli tak naprawdę taka sesja jest najfajniejsza, kiedy ona nie kojarzy się z pracą, taką jak na przykład odrabianie lekcji, tylko z taką zabawą, jakby się szło na przykład na plac zabaw, tak?
Tak. Na przykład nie takie, że rodzice chcą mieć po prostu ładne zdjęcia i zmuszają dziecko, bo to też nie jest fajne, tylko jak dziecko samo chce, to też jest bardzo fajne. Jak fotograf jest miły i to dziecko się umie zająć, tak się zaprzyjaźnią, to też jest bardzo fajne.
A na przykład w sytuacji, kiedy właśnie jest tak, że rodzice chcą pójść na tą sesję, a nie dziecko, to co według Ciebie powinni zrobić rodzice? Czy na przykład powinni wcześniej porozmawiać z tym dzieckiem, żeby je przekonać, czy coś powinno się wtedy zadziać przed taką sesją?
Według mnie, kiedy rodzice chcą, a dziecko tak na początku niezbyt, to rodzice powinni to dziecko porozmawiać z nim, powiedzieć mu, że będzie fajnie, że będą mieli pamiątkę, a na przykład, że potem mogą się razem pobawić czy coś.
Czyli też trzeba wytłumaczyć tak, żeby to dziecko zachęcić, prawda?
No bo to też jest ważne, no bo dziecko może po prostu nie zrozumieć, że ta sesja to ma być na pamiątkę, tylko wiecie, że tak ojejku, ale mi się nie chce, bo to jest jakieś <laughs> taka ojejku, muszę przyjść do jakiejś obcej pani czy tam pana, bo mama chce mieć jakieś zdjęcie, nie mogą sobie sami zrobić na telefonie. <laughs> No tak, to czasami no jest.
No tak, no taka jest prawda, takie mamy czasy.
No to tylko, żeby po prostu rodzice wyjaśnili, że to chcą mieć ładną pamiątkę.
Już to będzie też ważne dla dziecka po latach, prawda?
Tak, bo to też jest, to fajnie jest na sesji.
Bo jak ty na przykład oglądasz swoje zdjęcia, jak byłaś malutka, to jak to jest?
<laughs> Tak, śmiesznie, tak.
Super?
Albo takie zdjęcia i filmiki, to też jest bardzo fajne, no.
Super, czyli ważne jest to, żeby rodzic porozmawiał z tym dzieckiem wcześniej. A czy uważasz, że ważne jest to, żeby wybrać fajnego fotografa, czy to nie ma znaczenia? Czy każdy fotograf jest w stanie zrobić super sesję, czy ważne jest to, żeby to była taka fajna osoba, taka, z którą wiesz, że będzie ci się dobrze rozmawiało, że będzie się na przykład właśnie tak wygłupiała, bo powiedziałaś, że te wygłupy są fajne na sesji.
Ja uważam, że najlepiej by było, jakby To był miły fotograf, który dziecko na przykład zna, a jak nie zna, to też nic się nie stanie. Jak ten fotograf będzie miły, będzie tak zrozumie to dziecko, a jak taki po prostu, że ho, ho, chce mi się po prostu pracować, żeby dla pieniędzy, żeby po prostu to zrobić, bo mi kazali, że nic mi się nie chce, tylko muszę zrobić te zdjęcia i nawet by się nie patrzył na potrzeby dziecka, to nie będzie fajnie, ta sesja wtedy nie będzie taka miła.
Mhm. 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 A powiedz mi jedną rzecz, jak na przykład właśnie mówisz o takich ważnych rzeczach, także w ogóle jesteś bardzo mądra, o takich, to jak to jest ze strony dziecka?
To nie wiem,
Dziecko na przykład to widzi u fotografa, że on się nim nie zajmuje, dziecko to czuje, że fotograf robi to tak trochę za karę, czy jak to wygląda ze strony dziecka? Bo powiedziałaś, że nie jest fajnie, jak fotograf właśnie robi to tak, że czuć, że on to robi dla kasy, a nie robi tego, bo to lubi. To dziecko to czuje, że tak ten fotograf do tego podchodzi?
no, jak ja raczej mam sesję z tobą, to raczej mi jest fajnie, ale ja myślę, że po prostu dziecko to będzie czuło, bo i ten fotograf się nie zajmuje i pewnie byłby taki niemiły, że jak dziecko chce coś zrobić, to on by mu coś tak odburknął, to dziecko by to zauważyło i by po prostu też nie chciało wtedy współpracować.
Mhm. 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 Mhm, super. Czyli dzieci czują to, czym jakby emanuje druga osoba, czyli jak ktoś jest miły, czy jak ktoś jest niemiły.
Co to znaczy emanuje? <laughs>
Emanuje to znaczy, że na przykład jak ktoś się do ciebie uśmiecha, jak ktoś jest właśnie taki, że przyjemnie ci jest w jego towarzystwie, a jak jest ci nieprzyjemnie, to też się to czuje, prawda, że jest tak jakoś dziwnie.
Tak, właśnie. Bo jak jest nieprzyjemnie, to od razu taka atmosfera nie jest fajna i dziecko też wtedy nie będzie chciało słuchać, jak już mówiłam.
Mhm. No i słusznie, no bo jak ktoś jest niemiły, no to generalnie nie chce nam się z nim współpracować, już nie mówiąc o jakiejś tam zabawie. Ekstra. Dobrze, to w takim razie powiedziałaś mi, co jest fajnego na sesji. Co ty, powiedz mi, najbardziej, gdybyś miała właśnie wybrać sobie, jaką rzecz najbardziej lubisz na sesji, to co jest takiego pierwsza trójka? Co jest najfajniejszego?
Pierwsza trójka. To taki podium, no nie?
A tak, takie podium.
<laughs> Taki podium. To miejsce trzecie to według mnie to by było jak fotograf się zajmuje tym dzieckiem właśnie,
Mhm. Mhm.
bo to też jest bardzo ważne, to powinno się znaleźć na podium.
A co to znaczy, że zajmuje się? Czyli co? Czyli rozmawia z tym dzieckiem, śmieje się do niego?
Rozmawia, uśmiecha się, po prostu mu tak jakby stara się, żeby ta sesja była dla niego miła, żeby nie tylko fotograf coś tam mógł zrobić zdjęcie, tak bla bla, tak sucho, tylko żeby to dziecko też się dobrze na tej sesji poczuło, bo to też jest ważne.
Mhm. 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 Bardzo ważne, super. Czyli miejsce trzecie mamy. Miejsce drugie?
Tak. Miejsce drugie to według mnie jest... Co to mogłoby być?
Może ta atmosfera, o której mówiłaś.
No, może być <laughs> tak w sumie, że jest wesoło, że to dziecko faktycznie, jak porozmawiało z tymi rodzicami, że samo by chciało pójść na tą sesję i on się tak szykuje, jej, będzie fajnie, będzie zabawa, a potem będziemy mieli jakieś ładne zdjęcia, sobie w ramkę oprawimy.
Mhm. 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 A czy uważasz, że dobrym pomysłem jest to, że jeżeli jest ta rozmowa z rodzicami i na przykład ciebie rodzice przekonywaliby, że pójdziecie na sesję i będzie fajnie, gdyby użyli takiego argumentu, że później po tej sesji na przykład wybierzecie się wspólnie na lody albo na jakieś dobre ciacho, to to byłby dobry argument?
<laughs> Według mnie tak.
<laughs>
Szczególnie coś to dziecko lubi, to też by było najlepsze właśnie.
No tak. A myślisz, że jakieś dziecko nie lubi lodów?
Albo to jakieś... No to...
Ciężko powiedzieć, ale mnie się
<laughs> Raczej wiesz, wszyscy lubią lody.
No właśnie, chodzi tylko o smaki, generalnie jakie ktoś sobie wybierze.
Tak.
Czyli co? Czyli ewentualnie jeżeli rodzice będą rozmawiać z tymi dziećmi, to możesz im podpowiedzieć, że dobrym argumentem jest...
Tak, tak. Że coś to dziecko lubi, żeby zrobić po sesji. No, to też będzie fajne.
To jest dobry argument. Mhm. I trzeci punkt, jaki jest dla Ciebie według Ciebie fajny na sesji?
To pierwsze miejsce to według mnie złoty medal zdobywają <laughs> złoty medal wygłupy i ta wesołość, bo to jest fajne, że jak i fotograf, i dziecko się tam dobrze bawią i się wygłupiają, to w sumie jest prawie jedna i ta sama rzecz, te trzy miejsca.
Mhm. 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 To wszystko się zawiera w jednym.
Tak, właśnie tak.
Czyli tak naprawdę najważniejsze jest, żeby było fajnie, miło i żeby było dużo śmiechu. Tak jak u nas przy borówkach, prawda?
Tak, żeby po prostu... Tak.
<laughs> Jak robiłyśmy zdjęcie z borówkami.
Mhm.
To było dużo śmiechu, jak Cię zasypywałam borówkami.
Mhm. Tak.
<laughs>
Taki bonusik.
Taki bonusik, taki tipsik bonusik o sesji borówkowej.
<laughs>
Więc sesja borówkowa była fajna, prawda?
Tak.
Co było najfajniejsze? Jak Cię zasypywałam borówkami, czy jak Cię karmiłam borówkami, jak już leżałaś zasypana?
Nie, najlepsze było, jak te borówki zbieraliśmy, żeby te borówki się nie zmarnowały. Ja leżałam i ty mi wsypywałaś niektóre do buzi.
Tak. Tak, tak. Widzisz, była zabawa i zdjęcia są śmieszne i masz super wspomnienia z tego.
No było.
Dobrze, czyli wiemy już wszystko, co jest fajne, co dałaś te nawet dobre rady dla rodziców, także to jest też bardzo cenny podcast dla rodziców. A teraz powiedz mi, czego nie lubisz na sesji? Co według Ciebie na sesji byłoby niefajne? Trochę już o tym powiedziałaś, ale może to tak zbierzmy.
Tak.
Co ze strony dziecka na sesji jest niefajnością?
No to jak rodzice nie porozmawiają, nie wytłumaczą i to dziecko po prostu nie chce mu się tak iść na tą sesję, bo ono coś tam miało robić obiecane, a tak od razu musi sesję, bo tak ojejku, ojejku, co to ma być?
Mhm. Mhm. Rodzice chcą.
To by po prostu mu się nie chciało i te zdjęcia by wyszły brzydkie wtedy.
Mhm. Bo na przykład byłby płacz, prawda?
No właśnie.
Albo obrażanie się.
Szczególnie kiedy jest takie dziecko mniejsze, to wtedy nawet to By nie słuchało tego fotografia, by się płakało i w ogóle, bo nie chce i by wszyscy byli źli.
Mhm. Mhm.
Najlepiej w ogóle wytłumaczyć, że to tam chce, a potem zrobić to, co to dziecko chciało, jak coś.
Czyli po prostu ustalić, że w takiej kolejności to zrobimy, że najpierw właśnie będzie sesja, a potem zrobimy coś fajnego.
Mhm.
Czyli ta rozmowa jest bardzo ważna i to z dzieckiem myślisz, że w każdym wieku, prawda?
Tak.
Super, dobrze, co jeszcze?
Jakby ten fotograf właśnie też był taki niemiły, to co wcześniej mówiłam, to też by było właśnie okropne.
Mhm. Mhm. Czyli taki właśnie, że tak przedmiotowo by podchodził, że idziemy robić zdjęcia, że w ogóle nie porozmawiałby z tym dzieckiem.
No. Tak, właśnie.
Okej, no to dobrze, to to i czy coś jeszcze? Czy na przykład gdyby ta sesja właśnie, a co myślisz o takiej sytuacji, gdybyś na przykład bała się bardzo pająków i gdyby ten fotograf zabrał...
Ja strasznie nie lubię pająków, to akurat nie, no ja pająki są spoko, kiedy są na dworze, kiedy ja bym wiedziała, że tam będą, a kiedy ja tak kiedyś miałam kwiatka rysować i tak tam był taki <laughs> zielony mały pająk, to kurczę, tak się tego przestraszyłam.
<laughs> A widzisz to? Mhm.
Ja nie, ale jak pająki są, ja o tym wiem, to są spoko. <laughs>
Ale na przykład gdyby była taka sytuacja, że właśnie fotograf zabiera cię do lasu i tam jest pełno pajęczyn i jest tak właśnie nieprzyjemnie, no to też by było niefajne, prawda?
Tak, bo
Gdyby to miejsce do zdjęć było tak.
tak, miejsce też jest ważne bardzo. Bo na przykład jeżeli ktoś tam lubi, no nie wiem, chodzić do lasu, żeby tam grzyby oglądać, czy jakieś zwierzęta, no to do lasu to jest lepiej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo jeżeli ktoś lubi jakieś inne rośliny, jakieś kwiaty, to na łąkę, albo owady lubi, no to tak też do dziecka trzeba podpasować.
Mhm. Mhm. Żeby to miejsce jakby było odpowiednie dla dziecka. Czyli na przykład jeżeli ktoś by ciebie zapytał ciebie, Emilko, gdzie chciałabyś mieć zdjęcia, ty na przykład lubisz kwiaty, no to super byłaby dla ciebie łąka taka z kwiatami, prawda?
Tak. No to jest też ważne, gdzie fotograf chce mieć zdjęcie, bo może mu pasuje jakaś sukienka do czegoś, czy ma jakieś...
Mhm. Ty już się znasz na temacie, widzę, że ty już po prostu jesteś wprawiona w profesję. Ale wracając do tego właśnie, żeby to powiedzieć z tej strony, co byłoby niefajne, no to gdyby to miejsce do sesji było wybrane właśnie jako takie miejsce, którego dziecko nie lubi. Gdyby na przykład dziecko...
To by było niefajne. I według mnie miejsce powinno by podpasować i pod fotografa, i pod dziecko, żeby było dobrze.
Super, no i to jest bardzo, bardzo mądre.
Do tej niefajności na sesji wracamy, to też by dziecku pewnie się nie podobało, jakby musiał wstawać zbyt wcześnie rano, bo też godzina jest ważna.
Mhm. Mhm.
Bo na przykład jak my robiliśmy zdjęcia o świcie, no to mi się akurat chciało, no nie?
Mhm. Bo ty wiedziałaś o tym wcześniej, bo rozmawiałyśmy.
Ale jak... No tak, właśnie. Ale jakby akurat dziecku się nie chciało, bo jest tak wcześnie i chce mu się spać.
Mhm. Albo gdyby poprzedniego...
Szczególnie jakby to dziecko, ono wstawało dosyć późno.
Mhm. Tak normalnie, prawda?
Tak, właśnie.
Czyli ta godzina też musi być dostosowana.
Mhm. Bo na przykład jakby kazano mu wstać, nie wiem, o 6, a ono by wstawało o 10 normalnie, To by też było źle.
Mhm. Mhm.
Albo jeżeli by było zbyt późno, to też by mu się nie podobało, bo na przykład czasami dziecko idzie spać o 19, dajmy na to, a sesja chcą o 20, rodzice, żeby było tak ciemno, tak wiesz, tak ładnie, a
Mhm. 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 A dziecko już będzie zmęczone?
dziecko już będzie zmęczone, to też będzie taka, o, czekaj. <laughs> Takie grymasy, takie trochę, tak będzie niefajne.
Dokładnie tak. Super, czyli wszystkie już wiemy te rzeczy, które mogłyby być niefajne, to powiedz mi teraz na sam koniec, jak według Ciebie powinna wyglądać taka idealna sesja?
To już jest.
Jak to powinno wyglądać od strony dziecka? Co powinno być po kolei? Jak to powinno wyglądać?
Według mnie na takiej dobrej sesji to powinien być fotograf miły, powinno być dziecku przyjemnie, powinno być jakieś fajne miejsce, po prostu powinno być tak przyjemnie, nie wiem jak to powiedzieć, ale tak właśnie.
Czyli śmiesznie, żeby ten fotograf co, rozmawiał z dzieckiem, jakoś je rozśmieszał, czy co?
No tak, jakoś tak. Żeby po prostu to dziecko się nie nudziło, żeby ono się cieszyło, że jest na tej sesji.
Mhm. A czy lubisz na przykład, kiedy zabieramy na sesję różne rzeczy, jak na przykład robimy z owocami, no to mamy owoce.
Tak. A mniejsze dzieci to do mniejszych dzieci to zabawki można też zabrać, żeby im się nie nudziło.
Mhm.
Albo nie wiem, żeby jakiś był pomocnik fotografa, jakiś inny, nie wiem, jedna osoba inna, gdzie fotograf robi zdjęcia, a tamten robi jakieś śmieszne miny, żeby się na niego patrzyć.
Mhm. Jedna osoba? Mhm. Mhm. Tak jak Michaś u nas, prawda?
<laughs> Tak właśnie, on udawał kurę, potem Julka też zaczęła udawać tą kurę, no nie?
Tak. Tak, tak.
No to żeby po prostu się tak trochę wygłupiał, trochę coś, żeby po prostu fotograf mógł zrobić ładne zdjęcie, kiedy na przykład się dziecko śmieje czy coś, żeby po prostu się wszyscy dobrze bawili, tak jak powiedziałaś.
Wszyscy dobrze bawili. Mhm. Dokładnie tak, żeby fotograf się dobrze bawił, dziecko się dobrze bawiło i cała rodzina się dobrze bawiła.
Jak tam są rodzice, jak tam coś też, to żeby dla wszystkich było miło, żeby te zdjęcia też ładnie wyszły.
Dokładnie tak. No i to jest bardzo, i to jest najmądrzejsze podsumowanie. I teraz tak, ty lubisz robić zdjęcia, prawda? Masz aparat i lubisz robić zdjęcia, nawet przeszłaś takie szkolenie małe i umiesz już w ogóle obsługiwać aparat na trybie manualnym, także to znaczy, że ustawiasz te wszystkie parametry, których się nauczyłaś.
Nie. Nie, co to znaczy manual? Te parametry znam.
I powiedz mi, dlaczego według Ciebie robienie zdjęć jest ważne? Dlaczego fotografia jest w ogóle ważna? Bo Ty, odkąd dostałaś aparat na pierwszą komunię, czyli ponad rok temu, ponad rok czy 2 lata?
Jaki rok? Jakieś 2 lata.
2 lata, ponad 2 lata temu robisz nim cały czas zdjęcia i masz zdjęcia od samego początku, które w nim zrobiłaś, prawda?
2 lata. Ponad. Tak.
I dlaczego te zdjęcia są ważne, dlaczego Ty je robisz, dlaczego zostawiasz sobie je w aparacie, bo teraz mamy je wywołać i wkleić do albumu, prawda?
Tak. Mhm.
To powiedz, dlaczego te zdjęcia są ważne?
No bo na zdjęciach to są takie wspomnienia, żeby na przykład jak dzieci są małe, to sobie potem jak ktoś im zrobi zdjęcie, to żeby sobie potem oglądały, jak są już duże. Tam się wspomnienia na fotografii zapisują.
Tam jak ktoś jest wesoły, jakaś taka pamiątka jest po prostu.
Mhm. I chichrasz się, jak widzisz te zdjęcia, jak są radosne.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Przede wszystkim dużo się chichrasz przy nim.
Tak.
Jak masz zdjęcie, jak mamy to zdjęcie, które było z wyjazdu z windy, które...
Tak, tak, no, ono jest świetne. Ciągle się pokazuje, no nie?
Tak, ciągle się...
Ta mina.
Dokładnie. I dlatego te zdjęcia są fajne, bo można sobie wrócić do tych momentów, w których było zrobione
Tak, do tych wspomnień, szczególnie jak zdjęcia są zrobione w takim dobrym momencie, takim fajnym dla dziecka, albo dla też całej rodziny właśnie.
dla rodziny. Mhm. Czyli ważne są zdjęcia, tak?
Tak.
I co trzeba zrobić potem ze zdjęciami? To, co my musimy zrobić, czyli zrzucić zdjęcia na komputer, wywołać je i będziemy je do czego wklejać?
Tak. Do albumu.
Do albumu. Masz swój personalizowany album z imieniem Emilka i będziemy do niego wklejać. Dobrze, to w takim razie myślę, że Emilka o wszystkim powiedziałyśmy. Jeszcze na sam koniec Emilka opowie nam żart, ponieważ umówiłyśmy się, że będzie suchar na koniec.
Jaki żart. Super.
Taki świetny, który mnie wczoraj rozbawił, więc no opowiedz ten o aniele.
Który mam powiedzieć? Dobra.
Dobra, czyli Emilka opowiada żart, żeby na koniec tego odcinka jeszcze było bardziej śmiesznie i słuchamy.
Ogólnie taki bonus, taki <laughs> uśmiech numeru.
Taki bonus. Uśmiech numeru. <laughs> Dobre.
Uśmiech podcastu.
Okej, to opowiadaj.
Idzie, wchodzi złodziej do domu, bierze jakieś tam rzeczy, rabuje i słyszy: anioł cię widzi, anioł cię widzi. I się zastanawia, kurczę, co to jest? Bierze kolejną rzecz, a tam ciągle anioł cię widzi. Postanowił zerknąć do pokoju, w którym był ten głos. Tam znowu słyszy: anioł cię widzi. Przestraszył się, no patrzy, och, gadająca papuga. I się zapytał papugi: jak masz na imię? A papuga na to: Mojżesz. To wtedy ten złodziej: strasznie głupie imię jak dla papugi. A papuga: nie tak głupie jak anioł dla pitbulla.
<laughs> Super żart, prawda? Emilka jest specjalistką od żartów. Jest specjalistką od żartów, więc nie mogłyśmy sobie odmówić tej przyjemności, żeby żart pojawił się na samym końcu. Emilka, jeszcze chcesz jedną rzecz zrobić, prawda? Mówię, że chcesz kogoś pozdrowić.
Tak. Pozdrawiam całą moją rodzinę i moje koleżanki z klasy. Cześć!
Także już pozdrowienia wszelkie mamy. Dziękuję bardzo Emilce za udział w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że słysząc, jak to wygląda ze strony dziecka, dodam, że my tutaj niczego nie ustalałyśmy. Emilka mówiła sama od siebie, jak ona to widzi i myślę, że można z tego wyciągnąć takie wnioski dla siebie, że najważniejsze na sesji jest to, żeby było przyjemnie, żeby było miło, żeby ta atmosfera była dla dziecka, czy to dla dziecka, czy dla całej rodziny, bo to w zależności jaką sesję robimy, była przyjemna. Więc to, o czym ja mówię tak naprawdę w każdym odcinku podcastu, żeby podejść do tego, co robimy sercem, żeby po drugiej stronie zobaczyć człowieka i się tym człowiekiem zaopiekować, żeby być dla niego miłym, Bo wtedy nawet jeżeli gdzieś tam mamy jakieś malutkie niedociągnięcia, nawet techniczne, to i tak jesteśmy w stanie z tego wszystkiego wyjść uśmiechem, właśnie taką pozytywną energią i wtedy po tej sesji zostaną miłe wspomnienia, bo tak jak na przykład my teraz, Emilko, jak Ci jeszcze tutaj mam, robiłyśmy tą sesję czy z borówkami, czy z arbuzami, które latały sobie wokół, to tak naprawdę po każdej tej sesji, jak nawet o niej rozmawiamy teraz, to my się uśmiechamy i się śmiejemy, jak te borówki, którymi zasypywałam Emilkę, jak nawet...
No tak. Mhm. Tak. To było bardzo fajne, bo to było takie zimne borówki. Ja byłam w pudełku, miałam głowę tak jak jakiś telewizor wyglądał.
Tak jak telewizor. Ale właśnie nawet teraz, posłuchajcie, jak ona, jak to opowiada, to się cały czas uśmiecha. Więc zadbajcie o to, <laughs> właśnie tego nie widać, bo słyszymy, ale słychać, jak się chichrzesz.
Może tego po prostu nie widać, <laughs> wiesz? No tak.
Więc zadbajcie o to, żeby wasi klienci, żeby osoby, którym robicie zdjęcia, po tej sesji, kiedy wspominają ją, uśmiechali się, żeby były te takie pozytywne emocje, które potem zostają w człowieku. Bo zdjęcia to jest taka wisienka na torcie tego wszystkiego, co zrobicie. Ale te emocje, które zostaną w człowieku, są najważniejsze. Także ten dzisiejszy specjalny odcinek z moim pierwszym gościem specjalnym kończymy. Ściskamy bardzo mocno wszystkich, Emilka, i życzymy miłego tygodnia.
Tak.
I co jeszcze chcesz życzyć moim słuchaczom?
<laughs> Miłego dnia i ładnych zdjęć.
Super. I dużo uśmiechu, prawda?
Tak.
Bo jak się ma dobry humor i dużo się człowiek śmieje, to jest każdy dzień lepszy. Ściskam Was, kochani, bardzo, bardzo mocno. Życzę Wam przecudownego dnia razem z Emilką i my jedziemy sprawdzać kolejny plener na sesję. Buziaki, pa, pa, pa!
Pa!
Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, to koniecznie mi o tym napisz. Możesz się do mnie odezwać na Facebooku Basiolandia Fotografii bądź na Instagramie Basiolandia Fotografii. Będzie mi bardzo, bardzo miło poznać Twoją opinię i będzie to dla mnie taka dodatkowa motywacja do nagrywania kolejnych odcinków. A dziś jeszcze raz dziękuję, ściskam Cię bardzo, bardzo mocno i do usłyszenia w kolejnym odcinku.